Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraftowanych, a jest mną oczywiście Wojtek i Tomek.
Jesteśmy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. I z wczorajszego odcinka, moi drodzy, mamy 20 minut. Ty. Tak to się prezentuje. Oczywiście jestem taki, słuchajcie, genialny, że właśnie sobie teraz zamknąłem zadanie, które mamy zrobić, a wiem, że zadanie jest od Patrycji Będkowskiej.
Ja ci mogę przeczytać, mam otwarte.
Pamiętam imię i nazwisko. I Wojtek może czytać. Dobra, to słuchajcie, Wojtek dzisiaj jest jako lektor i będzie czytał.
Zadanie survivalowe. Zbierz 30 drewna, 30 kobla, 10 trawy, 30 dyrta, 7 kwiatków, zrób 5 doniczek, 20 szkieł, czyli szyb, 5 skrzynek, 9 drzwi, 3 kilofy.
Dobrze. I dodatkowo musimy zrobić to w taki sposób, słuchajcie, że umówiliśmy się, że będziemy korzystać w sensie z tych kilofów i siekier jakich?
No z naszych narzędzi, które mamy po prostu w ekwipunku były.
Z naszych narzędzi, ale w sensie z kamiennych, wiecie, żeby to nie było takie też za easy peasy lemon squeezy.
A to ja muszę porobić kamienne.
A to ja już mam kamienne.
No ja mam kamienne. Mam tylko łopatę tą szybką, bo pod wodą się ciężko kopie.
No to zaraz, to ja mam... Nie kopię się źle pod wodą.
Kamiennym się nie kopie źle?
Nie.
Nie.
Naprawdę?
Nawet łapką możesz szybko glinę wziąć.
No nie umiem łapką.
No to czekajcie, to ja muszę porobić sobie kamienne w takim razie, moment.
No jak? No bierzesz łapkę i tak robisz.
Dobra, no ej!
Co?
Wynocha ty, badziewiaku jeden!
No pokazywałem ci, jak to działa.
Ja nie chcę, żebyś pokazywał. Pokazywałeś, jak byłeś mały wiecznie. Całe życie latałeś z pindolem na wierzchu.
No teraz sam bierzesz.
No, słucham?
To się teraz bączki kręcisz na FaceTime.
<laughs> No.
Nie.
To nie.
Dawno ci nie kręciłem, sorry.
<laughs> To sorry.
No.
Dobra, idę po jajka.
<laughs> Dobra. Jesteście... Wojtek, masz stoper?
Nie, nie jestem gotowy.
No przecież każdy sobie sam ustawia.
No była... Ja nie będę się pytał nawet. Po prostu skończy mi się czas i tyle będzie.
No to nie.
Oczywiście, słuchajcie, wszystko dajemy do skrzynek. Są do skrzynki stąd.
No Jezus.
No nie wierzę. No co ty... Czy ty jesteś are you normal? Nie wierzę. Essen, czy ty to widzisz?
No co? No widzę.
No ja też właśnie widzę, no. Wojtek, no chodź, że tu.
No zara robię skrzynki!
I zaczyna się. Ty, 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 ty.
A ty ze swoją postaw.
Słucham, to ja mam środkową. O, cyk. Dobra.
No.
No to ja odliczam, więc 3, 2, 1, start! To ma być jakiekolwiek drewno, prawda?
Nie było sprecyzowane.
Dobrze.
Pamiętajcie, że potrzebujecie więcej, żeby zrobić 9 drzwi.
Mhm.
No tak.
A normalnie być ile? 13, 30.
No dobra. Czekajcie sobie w ogóle tutaj w ekwipunku zrobię takie małe porządunio, żeby wiecie...
Aha, trawę, dobra.
O, bo to mi nie jest potrzebne, a tak przynajmniej będę miał to, co potrzebuję zbierać. O, cyk.
Ty, ty.
Tak, i tam jeszcze było, słuchajcie, w zadaniu napisane, że nie, w sensie 20 szkła, ale szyb. Czyli musimy mieć więcej szkła, żeby zrobić z tego szyby.
Mhm.
Dokładnie.
A czekajcie, trawy było ile?
10.
Trawy 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Patrz, a co tu robisz, gagatku, koło mnie?
Wietrze pachy.
Fuj. You are disgusting. Tomek, jak jest po niemiecku obrzydliwy?
Boże, ten to zawsze coś.
<laughs> I znowu.
Zapytaj Siri.
Ikeliś.
Jakie?
Ikeliś.
Nie! Cicho bądź.
O.
Ej, ale ja nie powiedziałem.
Jakie co?
Czy coś jest? Ikeliś?
Ekeliś. Du bist ekelig. Mit deine Pachen.
Fachem.
Pachy.
I nie pytaj się, jak są pachy po niemiecku.
Jak jest pacha?
Nie wiem.
Tomek, no jak to?
<laughs> Nie wiem, nie umiem tak pojedynczych słów jakoś ten...
Dobra. To... <laughs>
Pacha. Teraz będzie dręczyć mnie pacha, cholera.
Pacha, pacha, pacha. Nie. 10 traw, okej. Halo. Dobra. Mam trawy. Po co mi ta sadzonka w ogóle? Wynocha mi stąd. Dobra, czekajcie, muszę spojrzeć, co tam jeszcze potrzebujemy. 30 drzewa. Ile kobla? 30 kobla, dobra. O, jabłuszko.
No bo ja wezmę steka drewna.
Dam ci jabłko za Czemu? Po co ci?
No bo jeszcze muszę zrobić ten, skrzynki, co nie?
A, no, ale to Tomek przecież jak masz 40 drewna i z tego tych 40 sobie odciągniesz 10 i zrobisz sobie deski przecież.
Właśnie, tylko musicie wziąć poprawkę na drewno. Znaczy na no.
No wiem. Ale wolę mieć więcej. A i kwiatki mają być, tak? Obojętnie jakie. Dobra.
Mhm.
Jezus, ja zapomniałem o tych kwiatach.
No teraz to sobie przypomniałem.
Po co przypominałeś, Tomek?
Ile ma być?
No właśnie
A ile ma być? 10?
nie wiem.
Czekaj, zaraz zobaczę. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy bardzo...
7.
7. Dobra, 30 kobla, 7 kwiatków, 10 trawy mam.
A mam 7.
I zabrałeś mi kwiat... A to mogą być różnego rodzaju?
Co to?
Mogą być chyba.
Tak, nie ma znaczenia.
Dobra, mam 9. Niech będzie. Mam 3 takie i 6 takich. No i co? Ewentualnie czekajcie, wezmę 7 takich samych. O, mam 7 takich samych. No i pięknie. I lambada. Idę po kobla.
Lambada.
Gdzie to jest kobel? Hit on the floor. To ja potrzebuję kifola do kobelka.
Aha, kobla miał być 30.
30. Tak, to ja pamiętam już. I zobaczcie, nie zmodyfikowaliśmy zadania. Proszę być z nas dumni.
O, ja już mam 40.
Mhm.
Ten się rozpędził Tomek, co tak borujesz tą wiertarą tam?
Jaką wiertarą?
<laughs>
Kilofa mam.
I lafa no. O, tu ja idę, słuchajcie, idę w nasze góry, tam gdzie robiliśmy nasze wyzwanie jaskinno-wodospadowe.
Chyba to wyrzucę. Trawę mam, kwiatki mam, kobla mam, to mam, sadzonki nie potrzebuję. Co jeszcze? Trawę mam, dirta.
Czy to będzie 30 kobla stąd? Jak myślicie? Zobaczymy. Dobra, jest progres, mam 6. <laughs> Halo Wojtek.
Halo?
Ty już pewnie wszystko uzbierałeś. On, słuchajcie, on wiecznie się nie odzywa, a już pamiętacie, jak kiedyś było? Nie odzywał się, nie odzywał się nagle. No kurde, zginąłem, a miałem już diamenty.
Oj no.
Oj tam, oj tam. Tutaj nie ma gliny.
A słuchajcie, a kobla też bierzemy więcej, bo tam chyba musimy piecyki zrobić, tak? Czy mi się wydaje, że mamy piecyki zrobić?
Znaczy nie, no piecyki to raczej możesz już swojej węgiel przecież. Nie było to zadanie, nie było to zadanie sprecyzowane.
Dobra, wezmę więcej kobla. Się będę rozdrabniał.
Ja mam 40, ale w sumie też sobie wezmę więcej, a co?
Ja wezmę więcej z tego, co mam, od razu zrobię tego piecyka. Bo wyzwania mam na telefonie i wiecie, tak ciężko mi spojrzeć teraz.
Ja dlatego, ja wyłączyłem sobie ten, zanikanie ekranu.
O, dobra, mam 60, wystarczy. To, co tam jeszcze potrzebuję? Poczekajcie.
Ja nie wiem, ale tego kobla sobie jeszcze wezmę.
30, 30, 10, 30 dirta jeszcze!
No tak, ja już mam.
Jezus. Zapomniałem. Ich vergessen.
Warum?
Ej, ich habe...
Hunger.
Ich hab keine Idee.
<laughs>
<laughs> Co?
Dobra, tu mam jeszcze kobla, w razie czego sobie wezmę.
Ale czuję, że mamy dobry timing.
Mamy, bo już mam prawie wszystko.
No to nie jest takie... O, ale więcej kobla mam. Tfu, dirta niż myślałem. O, cyk. O, to jeszcze glinę zbiorę przy okazji. Na donicę.
Tylko wiecie co, ja chyba dom zgubiłem?
Jak to?
<laughs> Jak to zgubiłeś dom?
Wiesz co, nie wiem, poszedłem sobie w las, no i...
I poszedłeś w las.
I przydupas.
Ja pas.
No ja pas, ja pas, ja pas. Dobra. No to wracam do domu. Jabłko. Tu chcę. Teraz musimy sobie crafcić. Czekajcie, ja sobie znowu zerknę. A, jeszcze piasek potrzebuję.
No ja właśnie wziąłem.
Ja pierkur. W ogóle co ja mam za dzisiaj niepamięć jakąś?
Standardową.
Excuse me.
Standardową.
<laughs> Słucham.
Tomek. Ty sobie bardzo grabisz dzisiaj.
Proszę, no, nie oszukujmy faktów. Kurde, szukam domu.
Nie wrócisz i nie zaliczysz. Ha, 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 jak zawsze.
No zawsze zaliczam.
No, no. Bus stopy.
Tak, podłogi.
Ej, naprawdę się zgubiłem.
Tomek, co ty tam wyprawiasz?
No kuźwa Maciek, zgubiłem się. To nie jest śmieszne.
Ja się nie śmieję przecież. <laughs> No przecież się nie śmieję, Tomek.
No aha.
To samo ze mnie wychodzi.
Gdzie... Z ciebie różne rzeczy wychodzą.
Dobra.
O nie, ja muszę tutaj obrzeżem lecieć. Ej, bo ja mam wszystko.
Kończyłem.
No chyba nie.
No chyba tak.
Ale wszystko skraftowałeś już?
Tak. Już mam wszystko w skrzyneczce ładnie ułożone, no.
Naprawdę?
Wojtek, podałbyś mi kordy?
Tomek. Ech, minus 600, minus 240.
Dobra. No taka inna cegła to się nie liczy, czekajcie, robimy od nowa.
A teraz czekaj, który to się patrzy?
Tak.
Pod F3.
No wiem. To jest XYZ, tak?
I piasek, dobra, to się przepala.
Minus 6, minus 240.
I co ja potrzebuję stworzyć? 5 doniczek, 25 skrzynek, 9...
600? Jestem...
Minus 600.
5 skrzynek?
Minus 6. To ja jestem na minus 400.
No to idź na minus 600 i potem druga, ta ostatnia koordynata jest minus 240.
O.
240. Okej. O Boziu, Boziu, Boziu.
Dobra, mam 5 skrzynek. Czekajcie, bo ja się muszę tu ogarnąć teraz życiowo.
Ha, ja zgłodniałem.
Ja też.
O, czekaj, nie, jeszcze nie mam minus 600.
To tak. 5 skrzyneczek oddaję. Telefon mi się cały czas wygasza, no. 5 skrzynek oddaję. Szkieł, skrzynki, drzwi.
O, fu, dobra, trafiłem.
A czy drzwi mogę zrobić z mojego drewna już, czy muszę znowu zbierać?
Nie.
Nie, no wszystko ze swojego nowego.
Wszystko musisz zrobić z tego drewna, które było do uzbierania. Tak samo kilofy i wszystko.
No to idę zbierać. To idę <laughs> po drewno.
Tylko wziąłem sobie więcej.
Jedynie piecyki możesz użyć do
No pieczyki przepalam już tak.
przepalenia.
A ja sobie wziąłem kobla nowego, żeby zrobić.
No po co?
Znaczy ja też sobie wziąłem więcej kobla w razie czego, no ale...
Nie wiem.
Znaczy ja też wziąłem więcej, no.
No kurde, dlaczego ten telefon gaśnie? Halo, nie gaśnij. Ile drzwi? 9 drzwi, to ja potrzebuję milion drewna na 9 drzwi. Panie Wojtek, pan się tak nie rozpędza tam.
Kurde, źle sobie wlazłem.
Ale ja się z niczym nie rozpędzam.
Gdzie to było? Tu.
No już skończyłeś.
Ja już skończyłem, czekam na was. Jeszcze się upewnię, czy wszystko mam. Drewno jest, kobel jest, trawa jest, dirt jest, 7 kwiatków jest, 5 doniczek jest, 20 szyb jest, 5 skrzynek, 9 drzwi, 3 kilofy są.
A wiecie co?
Dam.
Trawa. 7 kwiatków. 30 drewna. Wojtek!
No ja spokojnie wrzucę, ja ci poustawiam tak, żeby było jak w zadaniu.
Czekaj, bo mi przedzieliłeś.
Trawa, kobel,
30 drewna.
Tu kobel teraz.
kwiatek.
30 kobla.
Dobra, tak ma być? Tak ma być. I teraz idę robić dalej.
Trawę już dałem. Gdzie jest moja trawa? Wojtek, nie mam mojej trawy.
Jak nie ma? Jest. Przecież obok.
No teraz jest, dobra.
A czemu ty mi się porządek zrobiłeś?
No bo ja tu sortuję według zadania.
No to masz, to sortuj dalej.
Doniczki.
Dobra.
<laughs> Ten tu postawił te piece. Nie wierzę.
Ile miało być doniczek? 5 chyba, tak?
Tak.
5. Szkieł. 9 drzwi, dobra.
Doniczunia. Drzwi już mam. I co, czekajcie, co tam jeszcze było?
20 szyb i 3 kilofy.
A, kilofy. No właśnie, dobrze. Dobra. No to
3 kilofy, tak?
Tak.
3.
3 kilofy są. Aha. Wojtek to przedziela. Jesus!
No według zadań, nie?
3 kilofy drzwi. 5 skrzynek, tak?
Szyby.
5 skrzynek.
Tak.
20 szyb?
Tak.
Dobra. No, sprawdź, czy dobrze położyłem.
Dobrze.
Wszystko mam?
Mhm. A sen?
Przepala mi się.
Aha, no to czekamy.
No to dobrze.
To my już dan z Wojtusiem.
10, 9,
No na pewno.
No Wojtek, widzę czas.
8. <laughs>
Idź ty ciemniarko, ty. Ej, ale poszło jakoś tak gładko dzisiaj.
Było łatwe zadanie.
No.
Fajne. Nie, niełatwe, bardzo przyjemne, bo trzeba się naganiać. O!
O!
I lodóweczka.
Mhm.
Riru, riru.
Tiruriru. Czy to nowy Note 9? Nie, to S10 Plus.
No to czekajcie, póki to się przepala, sekunda.
<laughs>
Nie wierzę.
No nie wierzę w niego.
To jest artysta jednak.
Co za w ogóle bezczelna jadaczka.
Także ja myślę, że nie zdąży.
Nie zdąży. Ale powiem wam szczerze, że bardzo zadanie fajne i Patrycja bardzo, bardzo fajnie wymyśliłaś.
Wiesz co, czekaj, jakiego nie ma, to ja mu tu zrobię to.
No Wojtek, Esenek ma to robić, Halko.
No błagam cię, to kraftowanie. Potem się będzie zastanawiać, gdzie są te surowce.
Aha. <laughs> Jesteś bicz po prostu. To wiesz co, to ja już...
O, właśnie mu się skończyła moc.
O Boże. Dobra, na doniczkę ja mam inną sprawę. Boże, co jeszcze mam tutaj zrobić? Szkła.
No i doniczkę jeszcze jedną.
Jak jeszcze jedną?
No jeszcze jedną.
Bo Wojtek ci już skraftował.
Wojtek. Ej, nie mam czym przepalić, a ja muszę wychodzić. Ja pierniczę. Mogę rozwalić ten dom? Przepraszam. To jest...
Nie wierzę. SN bist du normal?
Nie mogę.
<laughs>
<laughs> Co ty wyprawiasz?
Co ty robisz?
Potrzebuję czymś przepalać.
<laughs>
Nie wierzę.
Nie wierzę, no to nie łatwiej by ci było po węgiel pójść?
Nie, Wojtek, bo ja nie wiem, gdzie tam mam, a ja już muszę wychodzić.
Masz, szybę ci zrobiłem. Patrz, Wojtek, jaki dom z oknem na świat.
Dziękuję.
Boż.
Nie wierzę w niego. Essen, czyś ty zwariował?
Dziękuję. Ile mam być tych? 6 muszę mieć.
Ale jeszcze jedna doniczka musi być, Tomku.
Mam glinę.
No to przepalaj.
No to przepalaj.
Nie ma tak łatwo tego tamto fizi pizi. Ale patrz, teraz Tomek, masz tak ładnie w domku. Masz takie okno.
No.
<laughs> No trudno.
4.
Wojtek, chodźmy na dół już, skoro Essen już tam kończy.
Ale tam już jest zrobione.
Ale ja chcę wsadzić szkło.
Ale tam już jest wsadzone.
No wiesz co? A czemu?
Nie wierzę, już do mnie pukają. A, 5.
Survivalowe. No nie wierzę w niego. Ja to... Nie, ja wsadzam szkło, nie interesuje mnie to.
Nie szkło. Maciek, ale to jest survivalowe, no survival, halo.
Gdzie szkło było? Kiedy było? No to szkło jest survivalem. O.
Boże, ja muszę już iść. Boże, no i fajnie, jeszcze w drzwi mi pukają. Tu, ej, ja już muszę lecieć. Czekajcie.
Zrobiłeś zadanie, czy nie?
Tak, no jeszcze jedna.
Jeszcze jedna doniczka i jeszcze
No to Tomek?
Anglik!
jedno szkło.
Czekaj.
To jest odcinek hitowy, nie? Ja nie wiem.
Ale zakończycie już beze mnie.
No ale musisz kończyć nagrywać przecież, tak? Halo?
Zostawię włączone.
No nie, no już kończymy, Essen. Zrobiłeś?
Gdzie to jest? Gdzie ją wyciągłem?
My się pożegnamy już.
Żegnamy się. Także moi drodzy, Essen musi wychodzić, więc się...
<laughs>
<laughs> Więc odcinek taki na
Jest!
Tomek zrobił.
szybko.
Dobra.
Szkło mu się dalej
Był Esenek, był Wojtek.
Byłem.
Szkło jeszcze wrzuć!
Byłem też ja.
Boże, kurwa.
Lowki, Kiski i Besoski.
Pa, szkło!
Mam.
Słuchajcie, dzisiaj odcinek na zwariowanych papierach, wariackich papierach, ale mam nadzieję, że wam się podobał. Kochajcie nas, subskrybujcie, komentujcie i łapkujcie i
Tak.
Tak.
buziakujemy i słyszymy się w koniec Minecrafta za tydzień. Także trzymajcie się, cześć i następnego. Pa, pa!
Pa!
Pa.